E, dobrze, to witamy na kanale Browar Gdynia ponownie. E, przed nami jest em, ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu żołnierzy, którzy
Osiem.
Jest przytulnie.
e, cz- czwartego to chyba u nich. <laughs> Czy mówisz o tym tam zdjęciu? Znaczy, tym.
Ale
Ale jeszcze tam, e, e, tam e, od tyłu jeszcze jest jeden pan, e, pan prezes.
A to jest za- oficer polityczny. Na każdej łodzi podwodnej taki jest.
A.
Pilnuję, żebyśmy czegoś nie chlapnęli.
Tak, tak, tak. E, Generalnie e, pewnie wiecie, że chodzi o gdyńskie bitwy piwowarów. E, mamy tutaj pierwszy, pierwszą, tak, gdyńska inicjatywa piwowarów.
Trzeba pokazać tutaj.
Moje jest w pralce.
A ja nie zakupiłem.
Ale na innym filmiku, ale na innym filmiku jest.
Chciałem spiracić drukować sezon.
A, te, tego to znacie, co? Gwiazdora, kurde.
Ale ostatnio słyszałem, że to jest komandos.
Zaraz się wszyscy przedstawią. Komandos.
Bo takie, bo takie komentarze były.
Zielony ludzik, komandos.
Jestem trzeźwy jeszcze, także.
Jajca.
Ale jest trzeźwy, więc dzisiaj nic nie będzie takiego.
Jeszcze.
No, e, Gdyńska Inicjatywa Piwowarów, e, Gdyńskie Bitwy e, Piwowarów. E, przed nami 4 styczeń. E, jesteśmy e, w podziemiach e, i piwnicach i lochach e, pubu browaru Hopkins. I jako elita elit spotkaliśmy się tu po to, ażeby uzgodnić przede wszystkim, kto wygra.
To, mi- to, to mi się podobało. To mi się podobało.
Dlatego stół jest pusty. Natomiast przegrany będzie musiał przesadzić tego kaktusa gołymi rękami. Rękoma.
Albo, ale gdzie powiedz teraz jeszcze?
A w dupę.
Tylko teraz kwestia od której strony.
Na pustynię błędowską.
No. Dobrze, więc e, mm, może się przedstawcie z tej strony.
Mm, Witam. E, Ja reprezentuję browar Trybek.
O. Czyli mechanik.
No prawie, że. Adam, Adam Trybłowski.
No nie wszyscy znają. Chyba. A może nie, nie wiem. Filip, y, browar Dobry Ojciec.
A jesteś dobry?
On y, najlepszy.
Jesteś dobrym tatą?
A.
A, no to widać od razu.
No ja to, to taka poczciwa morda.
No dobrze mu z oczu patrzy.
No kurde. I to czterech.
No, ja jestem Olgierd, jestem z Gdańska, to może jedyna nietypowa rzecz, która mnie tu odróżnia od was.
Ty, ty, y, to ten Olgierd?
Olgierd, dowódca czołgu.
E, albo nie, jeszcze był Olgierd e, w psa, e, no.
Gdzie?
W psach?
Cie,
Jedź, jedźmy dalej może.
Faktycznie.
cie, cięcie, kurde.
On jest, on jest
Jedźmy dalej może.
To się wytnie.
trzeźwy, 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 za trzeźwy.
Przewinijmy to.
Dobrze, dalej.
Jedźmy dalej.
Y, Adam, browar Poligon, najdalej na północ wysunięty browar domowy w Polsce.
Ole groźny.
To ty na, e, to, wow!
O, mocne słowa.
To ty, ro- ty, to ty ważysz na rozewiu?
Tak sobie pomyślałem.
Na Spitsbergenie.
Nie, na rozewie zakładam, że nikt nie waży. I w Chłapowie.
A, to tak.
A ty?
To tak.
A ty? Co ty jesteś?
A ja jestem jajcarz, nie?
Polak mały, to jest jajcarz, tak.
E, właśnie, wiesz dlaczego jajcarz? Ostatnio e, zabiłeś mnie tym <laughs> pytaniem.
No.
No, no bo nie ma e, drugiego jajcarza, nie?
No tak. Widzę, Jajcarz ma też tempo, wypił pi- A mówi, że trzeźwy jesteś. Dobrze, ja mam kawę, chłopaki popijają dobre piwa e, z góry.
Panowie, e, jesteście w pierwszej grupie, która będzie za e, jakiś czas niedługi walczyć e, wy...
Długo?
i tylko dwóch z was wygra. To jest e, smutna wiadomość.
A kto?
Bo chciałbym, żeby... Za chwilę. Chciałbym, żeby wszyscy wygrali.
Zaraz ustalimy.
Lo, losowanie będzie.
Gorzej.
Orga, organizator już pisze.
Tak, to wszystko jest wpisane. E, to co, ustalmy, jaki styl poszedł na... Jaki styl ustaliliście? W ogóle powiedzcie.
Znaczy powiem tak, y, jak tak się y, rozeznałem pośród różnych grup, to nasza grupa, wydaje mi się, że tak, y, to było jednomyślnie, tak jakby y, każdemu taka, tak było pstryk i robimy co?
AP.
Apa!
Mapę, nie?
A, to.
No nie, no,
No robimy na rozgrzewkę, jesteśmy pierwsi, no to trzeba,
Ja myślę, że
dokładnie.
Mało mamy mało
też chodziło o
trzeba coś
czasu.
to, że, że, że mało jednak czasu było, nie?
takiego dla ludzi.
A APA jest stylem takim, gdzie ten miesiąc to jednak jest optymalny taki, że mo można jakoś tam, tam zrobić.
Dobrze, że pszenicznego nie wybraliście.
Albo Risza.
Nie, nie, na miesiąc to ten, nie?
To tydzień.
No co, Risza w miesiąc?
Miesiąc wystarczy, nie? Czy tam troszkę więcej niż y, miesiąc.
I jakie ten, jakie ustaliście widełki? Czy to jest tak jak w stylu, czy... czy...
W stylu.
Nie no, w stylu.
Trzymamy się w stylu BJCP, tego się będziemy trzymać.
Aha.
No bo to jest chyba podstawa, nie?
To co, może każdy powie, o, no to co, może kurczę od początku, co? Eee,
To może ja zacznę od y, zasypu, no tak tradycyjnie pale, y, karmelowy i pszeniczny. No karmelu było bardzo, bardzo mało.
to już przegrał.
Przegrałem.
E, no dobrze, no poszło już w świat.
Zapisałem.
E, chmiele Amarillo, Centennial i Citra. No to chyba takie podstawowe informacje.
Amarillo Centennial Citra.
Drożdże suche U- US 05.
O! Odważnie.
Stwierdziłem, że, że jednak nie ma co fisiować i, i tam y, akurat do y, tego stylu wydaje mi się, że te drożdże no, są wystarczające.
No, czysty profil, nie?
Czysty profil. Już robiłem kilka piw na tych drożdżach, także jest, jest wszystko ok.
To jeszcze, jeszcze nie pamiętam zasypu, co? Pale?
Pale, e, e, pale, ja wiem o tym.
Karmelowy pamiętam.
Pszeniczny i karmelowy. A ka karmelowego było, z, no już nie pamiętam.
Pszenicy. Dużo dałeś pszenicy?
Ale też dość, dość, sym- dość symbolicznie, nie?
200, 100, coś takiego.
200 na pewno. 200 na pewno, a karmelu poszło chyba coś około setki.
O, to masz szansę.
No nie no mało, tylko chodzi- chodziło...
Jak tam zacierałeś? Jed- Jednotemperaturowo, czy...
Tak, tak. Yy, jednotemperaturowo.
No teraz możemy generalnie powiedzieć, bo przepraszam, że przerwę piwa już są generalnie fermentują, więc tutaj już jakby nic nie zdradzamy tutaj już, tak?
No tak.
Piwa i tak i tak jak będą, jakie będą, nie?
No chyba, że ktoś trzy...
Jednotemperaturowo na leniucha e, 66 stopni z tego co pamiętam.
Na leniucha tak zwanego.
Generalnie e, wolę piwa bardziej takie na e, wytrawnie, ale no tutaj stwierdziłem, że, że dla ogółu w- zrobię akurat takie zacieranie. No,
Cwaniaczek.
Pod publikę.
A, a.
A z miechem.
no także będzie może, może troszkę słodsze, no ale, ale nie dużo.
Niektóre.
Coś na zimno?
Na zimno tak, tak, będzie, będzie, no ale też, też nie do przesady.
No nie.
E, Prawdopodobnie pójdzie Citra i Centennial.
Citra i Centennial. Citra dosyć agresywna może być, nie? Ale...
Tak, ale nie dużo. Ale nie dużo, bardziej tak, no tak umiarkowanie. Wydaje mi się, że chyba gdzieś tam, y, około 100 chyba gram, tam więcej nie. W całości.
To dużo. Aha, w całości, no.
No, w całości, nie? Mówię. Nie samej citry.
Aha. aha.
No. Ja podglądałem kolegę przez okno. Mówię, muszę zobaczyć, jaki ma zasyp. I użyłem takiego samego. <laughs> Także poszło.
Ale może, może proporcje inne.
Nie, robiłem tak jak ty.
A nie, pro, przepraszam, prze, y, y, bo to jest tak, dwóch wychodzi z grupy, nie?
Widziałem. Ta.
Czyli to jest ustawka.
To jest ustawka. No tak, żeśmy to postanowili zrobić.
To jest wszystko jasne.
Nie, nie jesteś, jesteś trzeźwy.
Zdradziłeś nas.
Ale jak ma...
Jesteś najebany jeszcze, więc dobrze jest.
Ale może chmiele inne.
No tak, bo mówię, nie no, czymś trzeba się wyróżnić.
No tak.
Także e, zasyp poszedł ten sam, czyli Pale Ale, pszeniczny, pół kilo. Tamtego Pale Ale'a poszło 4 chyba kilogramy. I e, karmel jasny ze Strzegomia 150, e, 100 gram, tak, tylko symbolicznie, że nie wiem, żeby co zrobił. Tak po prostu miałem.
Na, na pianę po prostu, żeby, żeby,
To
Piana, no piana.
żeby była piana po prostu lepsza i tyle, no.
dorzuciłem.
No to jest, to jest duch kraftu.
Tak, i zaci- e,
I pewnie delikatnie pod kolor tam, żeby jeszcze ten.
no delikatnie, że mi podbił kolor, bo to wyszło bardzo, bardzo ten, bledziutkie, tak? Eee, co tam jeszcze? Eee, zacierałem trzystopniowo, czyli najpierw poszła
O!
Na bogato.
proteinowa, tak?
Ambitnie.
Potem poszło 66 stopni, tak mniej więcej, 66-67.
Mhm.
Potem chwileczka na tych, na tych 72. No i tam wygrzew. Chmieliłem Willamette.
Twój ulubiony chmiel chyba.
Mój ulubiony chmiel, tak? Będę promuję go, kurczę.
Jeszcze raz, jeszcze raz, je- jeszcze raz, jeszcze raz.
Willamette.
O kurde.
Takie, takie coś. E, on taki, takie fajne e, daje e, porzeczki.
Jest, jest, jest. Z Jankesa, no.
Taki truskawkowy chmiel.
Musisz odgrzebać to i podstawić.
Takie cie, ciekawe.
Ale nie, to, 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 to ty dałeś ten chmiel.
Ja dałem citrę z trypkiem razem przecież.
Tak, tak, tak.
No, ja, ja dałem Willamette, y, dałem Cascade i kuźwa, nie wiem co mnie podkusiło. Na koniec dałem na, y, na smak chyba, albo na aromat, już teraz nie pamiętam. Dałem mozaika. Kurczę, to był chyba mój błąd, ale zobaczymy. Ja nie, nie lubię tego chmielu za bardzo ostatnio. Yy, no, a na tym, a na, na cichą wrzuciłem w sumie chyba 80 gram yy, Cascade'a i, i Willamette znowu.
O, w mordę.
Willamette, czyli.
Takie ło, tak, bo lubię bardzo ten chmiel, promuję go, jestem ambasadorem na, na Polskę.
Ja chyba, ja chyba...
Ambasador chmielu.
Tak.
Ja chyba podlinkuję, bo generalnie tutaj już e, jako no, w Gdyńskiej Inicjatywie Piwowarów e, mm, tworzyliśmy projekt Jankes, to też była APA.
Także. Tak, tak, dokładnie.
Nawet dwie były apy chyba.
Tak, i, i tylko, że to polegało na tym, że każdy użył jednego chmielu, tam sobie wybieraliśmy.
Tak, to były single hopy, tak, dokładnie.
Stąd ten napis na Willam, Willamette.
Tak.
Na końcu filmu będzie.
Ja się, ja się zafiksowałem i po prostu teraz tylko będę na tym do końca życia robił. No trudno, tak, tak ten. Co zrobić?
Wygrałeś wtedy?
Co?
Wygrałeś.
Nie, z Jankesa chyba nie wygrałem.
Nie, ale zrobiłeś A- American Weizen, wydaje mi się, że, że z tym y, chmielem i, i tam...
Nie, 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 ja byłem tam chyba czwarte miejsce, było trzecie. Ale to było na, na Hewelce.
No tak, ale z tym y, chmielem właśnie chyba.
Też z tym chmielem, tak, dokładnie. I to był ten American Weizen, no. no.
Olgierd.
Ech, Filip podglądał Adama, ale nie wie, że też był podglądany. Mój zasyp jest podobny. Pale ale.
Ale ustawka leci, teraz wszystko się okazuje i ja.
Kuźwa! A mówiłem zasunąć rolety.
O, w mordę.
Pszenica i troszeczkę karmelu. Ale...
Żadna nowość, nie?
Ale że, ale że mam dużą rękę, to mi się sypnęło pół kilograma.
No, muszę się przyznać, że zrobiłem takie czyszczenie magazynu, czyli wsypałem co było, no i karmel niestety miałem taki ciemny. Myślałem, że nic nie szkodzi, ale dosyć mocno zaciemnił mi piwo, tak więc czy jestem w widełkach, to szczerze mówiąc wątpię.
Ale to będziesz zawsze mógł, czekaj, w kolejnym będzie, w kolejnym będzie stout, to w sumie...
Oj tam, oj tam, nie?
On to zrobił, że nawet jak będzie ślepy test, to będzie wiadomo, że jego.
Trzeba sobie jakoś radzić, prawda?
No tak, o.
Trochę cytryny się
Jakiś sygnał poszedł.
To jest wyjście.
wciśnie, to to wtedy się roz, roz ten,
No,
To jest wyjście, żeby to ominąć cały ten system, nie?
rozbiegnie.
Zrobić ciemne piwo nie w stylu.
no niespecjalnie, no, no, naprawdę nie sądziłem, że tam y, 150 gramów tak może zaciemnić warkę w sumie 50-litrową, bo takie robię, nie?
Aha.
Tak więc dosyć poszło.
Uuu, na bogato.
No.
Jak tam zacieranie, jakie chmiele?
E, zacieranie na leniucha, e, chmiela Ameryka oczywiście, czyli głównie Citra, Cascade, no i gdzieś tam wymiotłem trochę Amarillo i Simcoe. No i na cichą, na cichą, na cichą też trochę Citry, trochę Cascade'a.
Amarillo fajnie, Simcoe też, nie? Chmiele świeże, czy też jako czyszczenie magazynu?
Nie, czyszczenie magazynu, tak więc.
No bo jak byłyby świeże, to, to tutaj widzę potencjalnie w tych chmielach wyjście, wyjście z grupy.
Co? Co, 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 co widzisz, proszę?
Czego nie widzę w Willamette, ale no. <laughs> Ale dobra, nic nie powiem.
No zobaczymy, no.
Nie, bitwy rządzą się mm, swoimi prawami, nie? I generalnie tutaj jakby no nie ma zwycięstw nawet.
Mhm.
E, czyli tak, w ten sposób poszedłeś.
Tak, czyli no to chyba jak koledzy podobnie, nie?
Mm.
Ty też podglądałeś, czy?
Nie, ja bez karmelu.
O! O, jest świeża krew, patrz.
O, jest.
Kurczę, tak jak ja miałem zrobić, ale mówię...
No bo gdzie tam z Władysławowa? Za daleko miał, żeby nas podglądać.
Jego, jego, jego Szwedzi podglą- podglądają.
Poszedł czekoladowy.
Nie, poszło
To jęczmień prażony.
4 kilo 4 kg pale ale, pół kilograma monachijskiego i pół kilograma pszenicznego.
Popcorn. O!
I może jeszcze trochę dałem karapilsa, czyli jednak karmel, ale taki jasny.
A jednak, jednak.
No jednak, jednak. Ty.
Eee,
No,
Jest w naszym teamie.
ja.
no to.
Chmielenie wyłącznie na goryczkę Junga, tam 30 ibu i na y, Whirlpool y, Galaxy świeże,
Wow, odważnie idzie, patrz. Jumbo. O.
No to jest właśnie duży plus.
Mozaik i Citra. Citry trochę mniej niż pozostałych i na, na zimno również te same chmiele.
Galaxy może robotę robić.
Mhm.
Jakie wyszło? Jasne, ciemne? Takie po prostu.
Jasne wyszło, jasne wyszło, bo tam nie było, tylko monaki, monachijski mógł, mógł zaciemnić trochę.
No, Karapils jeszcze rozjaśni, nie? Troszeczkę, nie?
Mm, Docieranie, krótka przerwa białkowa mm, i potem nalenia 67.
Mm.
No.
Czyli uniwersalnie zatarte.
Pod publiczkę poszedł.
Standardowo. Bez...
Gospoduje na słodko.
Jednocześnie z tego samego zacieru robiłem pilsa, czy lagera powiedzmy.
Mhm.
Więc robiłem dużą warkę i po prostu ją rozdzieliłem na dwie przy gotowaniu. I będę, będę mógł porównać jak lager y, do Pale Ale'a.
No to będzie lager... La... No bez DMS-u, nie? <laughs> Będzie, wiadomo. Pilzneński to tam ma swoje.
Ale e, tak samo będziesz, tak samo będziesz chmielił?
Nie, nie, y, ten sam zacier, ten sam zacier był, więc y, jest na Pale Ale'u ten lager robiony.
Te... Mhm.
No no, mówię, no to właśnie nie będzie, jak nie będzie pilzneńskiego, to nie będzie DMS-u.
Nie będzie DMS-u, myślę, że będzie też fajne piwo.
No proszę.
I fermentacja tego Pale Ale'a w, w dość niskiej temperaturze, zacząłem od 15 stopni.
Coś tak jak marcowe.
A, o drożdże nie zapytałem. Jakie drożdże?
US-y, 05.
US-y.
Oczywiście, przecież podglądałem.
No, no, dokładnie. To co robiliśmy ten.
US-y? No to wszyscy US-y.
Wspólnie.
Kurczę.
No ja też US, bo, F, bo FMek 52 nie było, nie było, nie było na składzie, nie?
Przynajmniej sprawiedliwie będzie.
No ale ty z ekstraktu ważysz, nie?
Aha, czyli...
Także ten.
No.
Inaczej trochę tak.
Ale, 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 ale nie drożdże, nie?
No, ale nie, no, no, no.
Ja widziałem, ja widziałem jak barwnik spożywczy kupowałeś.
I, że, i żelatynę dawałeś.
I, I sok z buraka.
W ogóle Seweryn, no na ciebie nie mamy czasu. Piwo wyszło i musimy kończyć.
Przepraszam. So, tylko nie sok z buraka.
No to co, piwo nam się skończyło, także dziękujemy.
No.
Dobra, dzięki, no.
Na razie.
Było miło.
Tośmy pogadali.
No dobra, Wal, co tam sypałeś?
No, no jakby nie odbiegam od, od, od e, ogólnych trendów.
Ale wy wszyscy razem nie ważyliście, tak? Że mam takie,
Nie.
Znaczy
mam takie wrażenie, że...
Nie, nie, nie.
w takim jednym kociołku, że...
Ogólnie był plan, bo tutaj byłem po konsultacjach z takim jednym mistrzem piwowarskim i ustaliliśmy taką, e, taką powiedzmy linię, żeby walić bez tego karmelu, nie?
Aha.
Ale pierwszy raz używałem właśnie tego programu e, Beersmith
No, no, no.
i tak wyskoczyło mi zdjęcie, zdjęcie tej szklanki z tym piwkiem. I takie jasne było, mówię.
Jakoby pusta była.
Nie no, była pełna, ale to tak, no, takie jasne było. Mówię, a
I chmurka się pojawiła, dodaj karmelu.
Tak, dodaj karmelu.
ciach tego karmelu jednak trzeba trochę zaciemnić to piwko.
Karmel alert. alert.
Także tam był bodajże 5 kg pejla, 200 gram, nie, przepraszam, 300 gram y, karmelu i 300 gram pszenicy. Może trochę przeholowałem, ale akurat no miałem tyle też na magazynie i trzeba było trochę...
Ale jaki, jaki kala- karmel? Znaczy w sensie jaka...
Oj, 30, 30.
30. No, no to...
To nie karmel.
30, ze Strzegomia. Eee, taki po prostu.
No to ba- taka pełnia może być bardziej niż kolor. Znaczy ten, że, że karmel będzie czuć.
No, znaczy no właśnie tak miałem, zresztą też, no mówię tak troszkę.
Ale jasne karmele dają karmel właśnie, nie? Ciemne chyba nie, nie?
Mm.
Ciemne e, jakby...
Znaczy nie no, pełnię też to doda.
Yy, chodziło mi właśnie też, żeby było troszkę więcej mięska w tym piwie, bo yy,
Ty jesteś znawcą mielonego w piwie. <laughs> Centralnie w każdym piwie czuję mielony, nie wiem jak on to robi, ale o tym mięsie jak mówi to natychmiast mówię, nie.
Może lepiej nie wiedzieć.
to jest, to, to jest, to wszystko przez git produkcję, nie?
Ja, ja, ja w Belgach z kolei te szprotki, szporki w szprotki w pomidorach, także.
Tak, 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 tak.
Wszędzie.
E, Wszystko przed ki...
Jak zacierałeś? Jakie chmiele dałeś?
E, z- e, bo właśnie tak, z zacieraniem to taka historia, że pewnie poznaliście mój sprzęt, mój sprzęt, to to miało
Nie zacieraj.
Robię bez zacierania.
być, miało być
Co ty?
Ostrożnie nie zacieraj.
Od razu zagotował.
klasycznie 60, to, to miało być klasycznie 67, nie?
Z drożdżami.
I powiem tak, e, dość mi, dość mi się długo utrzymywało to 67, ale że lubię skakać po garku z termometrem, to, to było troszkę mniej, tu więcej, no to odpaliłem tą recyrkulację, to i szedł Marek, no i piliśmy kawę, rozmawialiśmy i to tak y, tu się
Od razu w butelkę.
Nagle 80.
coś przypchało, tu się coś przypchało, także no powiem, powiem tak, powiem tak, y, no mam nadzieję, że będzie ciekawie, że będzie smakowało, ale założenie było 67, maszałcik i
Palenisko zgasło i zrobił się lawier. Znaczy tu organizator zapewnia ten, ym, pomoc medyczną i RK będzie stała, nie?
Kup dużo węgla, tak z kilo.
Dobrze będzie szedł. Dych, tabletka za dychę.
Bo kibel może nie wyrobić.
Ta.
nie no, mój dziadek, mój, mój dziadek y, zawsze mówił, że dupa przepetluje, także ja nie widzę problemu.
Lepiej ludziom dać.
Tutaj są sami, prze- przepraszam, tutaj są sami y, degustatorzy też mam nadzieję, że będą, znaczy mam nadzieję, no, że będą jeszcze sprzed y, tych, y, z tych lat, gdzie się wychowywali, gdzie nie było, nie było to tak cukierkowo i trzeba było y, być twardym, a nie
Nie strasz, nie strasz ludzi.
Te żołądki są zaprawione.
miękkim. I żołądki zaprawione, także wydaje mi się, że nie powinno być aż tak źle.
I to słaba reklama.
Ja się już boję.
Ej,
No tak.
Ale jedna uwaga, próbki będą anonimowe.
Zapraszamy na bitwę piwną do Gdyni.
Proszę?
Próbki będą anonimowe.
Próbki będą anonimowe.
No tak, no bo będzie biały kapsel i biały ten, biały, y, biały blankiecik, y, y, no i potem może bia, biały samochodzik podjechać.
No i to, to jest takie podsumowanie tego.
Dobrze, że nie, dobrze, że nie czarny, kurwa.
Tylko, że będzie, tylko, tylko, że będzie mrugał na niebiesko, nie?
Boże, to zróbmy sobie jakieś zdjęcie pamiątkowe, póki żyjemy.
Nie no, przecież my nie będziemy tego e, k- e, konsumować.
O, jeszcze się bardziej boję teraz.
Ja to w ogóle nie przyjdę nawet.
Seweryn, a jakie masz butelki?
No jakie mam butelki?
Nie strasz, nie strasz.
No 0,5.
Zie- zielone.
Ale jakie, jaki typ?
Brązowe.
Nie kolor, typ.
E, no to już teraz,
Vichy Light czy...
Grubsze tematy chyba.
to już teraz, bo to ja teraz, ja poproszę inny
Ja.
Ja też nie wiem, ja mam różne.
Sta.
No.
e,
No dobra, panowie, no krótko mówiąc co?
no ale chmiele no.
E... A!
Już jeszcze nie dokończył chłopak.
No jak, Marynka?
Seweryn dopiero jest przecież po wstępie.
Przepraszam, nie mamy, nie mamy czasu.
No to co, ma, marynka plus, plus l, l, ten, plus igły sosny, nie?
I lubelski jeszcze, na aromat.
Nie no, nie no, jakby to powiedzieć... E,
Ja widziałem, że ci mydło, mydło wpadło.
Chyba jakieś eksperymentalne były. Coś czuję.
Nie, dobra, ja na poważnie, jakie tam chwilę dałeś?
e,
Dzi dzika citra.
nie no, to, ten, jak to mówią, C, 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 C i, i Zytox.
A, o, no to może wygrasz.
E, Nie wiem, czy wygram, ale...
Mi się to kojarzy bardziej z, <laughs> z czymś innym.
Ale co, C, C, Z?
A tu jakieś y, ten
No,
Nie, czekaj.
szyfry, nie?
Cecenia,
Tutaj mówią.
Zytos, zytos
Nie?
Has,
Zy-
goryczka, tak?
jakieś,
Zyty, zyt, coś tam.
Z, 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 Nie no,
jakieś tajne znaki są czy co tam?
Nie, zy, zytos goryczkowy.
no. Tak.
Hmm?
No to on daje, on, on.
No, Citra, Centennial i y, Cascade.
Hmm.
Czyli idziesz na grejpfrutowo, bo zy- zytos
A, CCC.
CCC.
jest taki grejpfrutowy, z tego co pamiętam.
No, a co pójdzie na cichą? Mam jeszcze trzy w zamrażarce i teraz tak jest takie losowanie, które wrzucić na cichą.
Aha, czyli spon spontan.
Wszystko wrzuć.
E, to będzie ten piąty na cichą.
Poza kurczakiem.
I, mielo, i mielonym.
Mielony.
Nie, mielonym kurczakiem.
Skrzydełkami.
Nie, nie, tym razem nie mam.
Nie zapomnij, wiesz, dodać jeszcze tego.
Tym razem nie mam. A nie, to jest, to, to jest, to, to, to wiesz, to, to, to powstanie dopiero, dopiero gdy okaże się, że ten
Wkład.
Czekaj, to jeszcze możesz dać to.
produkt finalny nie jest taki.
To jeszcze możesz dać.
E, ten, w ogóle piwo macie w butelkach czy ten, czy fermentują? Przepraszam, ale <laughs> już skończyłeś.
Fermentują w butelkach.
We are, we are out of time. Nie, ja y, w, jutro zamierzam.
Moje, moje jeszcze pracuje na y, burzliwej, także jeszcze daleka droga.
Znaczy cicha, czy... No.
No kiedy ty, kiedy ty ważyłeś to piwo?
Dobrze, dobrze.
Jakiś tydzień temu.
Ja też.
Tam no świeżaczki, nie?
I moje też wali na jeszcze ten.
Czyli burzliwa, burzliwa.
Na, na burzliwej jeszcze jest.
Gdzie ty tydzień temu? Ty, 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 jak ja pisałem, że ja będę ważył, to ty już miałeś piwo uważone.
Ja tydzień temu.
Coś tu się kuźwa chłopaki nie składa, nie?
Ja tydzień temu.
Coś tu się nie dzieje, nie dzieje jak wino.
Jakaś... Są oznaki ustawki.
Umawialiśmy się inaczej chyba, nie?
Inaczej nie miało być.
Dokładnie.
Dobrze, bo już pieprzymy ponad pół godziny.
No ja mam na ciche jutro butelkuję. Mimo, że koniec cichej to ciągle koło pięciu balingów, tak więc bardzo słodziutkie będzie.
O! O!
Ja też jutro butelka, no.
Wszystkie dziewczyny moje.
Tu siedzi zawodnik, on wygrasz, a ci nic nie mówisz, no.
No moje jest na cichej, mm, nachmielone na zimno i butelkuję środę albo czwartek.
O, czyli świeżutkie piwa będą, krótko mówiąc.
No, no nie, nie, niestety,
Muszą być.
No tak, żeby się zdążyły nagazować.
nie? Ale nie, no ale wiesz, dwa tygodnie to tak...
Daliście nam mało czasu, no.
Ja powiem tak, jeżeli chodzi o butelkowanie piwa, to pewnie, pe, pewnie Tomek przedstawi to na kanale.
Sąsiadka zabutelkuje. A, tak, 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 to tak.
No, także y, moje sobie będzie hasało w fermentorze jeszcze przez długi, długi, długi czas.
Potem przyjdą małe chińskie rączki i to wszystko zabutelkują.
Tak. I będzie, i będzie.
Panowie, to życzę wam powodzenia, krótko mówiąc. E,
My tobie też wypijesz.
My to tak, tak.
Konsumpcji.
Tak.
Ja nie przyjdę, nie. Albo przyjdę, ale tak jak dzisiaj będę kawę pił. Eee, no i co?
Bezpieczniejsze.
Pierwsze szlaki to wy przetrzecie. Pierwsza grupa, ale nie ostatnia.
E, nie wiem, czy nie ostatnia.
4 stycznia.
4 stycznia, potem jeszcze cztery, tak? Bitwy? Znaczy nie, nie potem cztery, w, w ogólnie są cztery.
No cztery są, nie, nie, bo to są grupowe, to jest tak jak mamy, i- i- jak mamy mistrzostwa w piłce nożnej.
Tak, są trzy etapy jeszcze potem.
Dokładnie. I pierwszy, ten pierwszy, y, pierwszy poziom to są cztery grupy.
Tak. Wychodzi po, wychodzą po dwie osoby z każdej grupy, czyli e, mamy tutaj gdzieś tam przyszłego mistrza, tylko nie wiemy jeszcze kto to jest.
Jak to nie?
E, no nie widzę, bo wszyscy na sucharach zrobili, no także jakby były płynne drożdże, więc...
No miałeś mi kupić te FM-ki, no.
Ale nie ma. <laughs> Nie było, nie było.
No, no nie będę.
Nie było czasu.
Nie było.
Nie było czasu kręcić na mieszkaniu.
Nie było. No tak, bo to jeszcze, no tak dwie doby musiało być do przodu.
Mhm.
Słuchajcie, to jeszcze może też jeszcze powiem, że y, ogólnie szanuję wszystkich.
No tyle.
Y, przede wszystkim szanuję za to, że wiedząc, że będziecie ze mną y, sta- wstawać w szranki, żeście się na to zdecydowali i dla was to po prostu wielkie brawa, nie?
Czułem, że to powie, czułem, że to powie. Czułem, że to powie.
Wstańmy wszyscy.
To, to teraz, to teraz, to teraz jak to był, y, nie wiem czy, nie wiem czy,
Wojna psychologiczna.
Się zacząłem.
nie wiem kto, kto oglądał, czy, czy kto oglądał ostatnio y, y, Twardowskiego?
Patrzymy sobie w oczy teraz.
2-0.
A widziałem, widziałem.
Y, przegrać z tobą to nie wstyd.
Nie, tam było potem Twardowski!
Eee, pip.